Witam po raz kolejny w mojej aktualizatorni tabletów. Dziś klient na warsztat podrzucił mi 10-calowy tablet firmy Samsung, a dokładnie model Galaxy Note GTN 8010, który jest bliźniaczym modelem tabletu GTN 8000, z tym, że ten posiada tylko wejście na kartę microSD, nie posiada karty SIM. Przechodząc do meritum sprawy, wjeżdża na niego Android w wersji 12 z nakładką LineageOS w wersji 19. Tak to sobie wygląda. Mamy obsługę gestami, którą oczywiście możemy wyłączyć. Wszystko, co daje nam Android 12 normalnie w telefonie, mamy tutaj na tablecie. Klient nie był jakiś wymagający, więc pokusiłem się tylko o instalację sklepu Play do najnowszej wersji. Wystarczy się normalnie zalogować i pobrać się sobie co się chce. Tutaj mamy standardowo przeglądarę. Tym razem wejdźmy sobie na Interię. O, cyk. Działa to na klik. Pyk. Standardowo aparat. Tutaj jakieś tam wiadomości, duperele, ustawienia. Możemy gdzieś tam sobie personalizować według swojego widzimisię. O, cyk. Gdzieś tutaj dodamy jeszcze widget czasowy. Zróbmy taki. Pyk. Pyk. O. I tak to się prezentuje. Standardowo to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i pozdro.